Pięć piłkarskich karier uratowanych przez kobiety. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej ciekawostek. Lecimy z materiałem. Numer pięć. Zlatan Ibrahimović. Gdy na początku dwudziestego pierwszego wieku robiło się coraz głośniej o Szwedzie, myślał, że złapał Pana Boga za nogi. Mercedesa S jeden zamienił na czerwone Ferrari trzysta sześćdziesiąt tylko dlatego, że usłyszał, że będzie jedynym posiadaczem takiego samochodu w Szwecji. Dzisiaj sam przyznaje, że nie było go wtedy stać na takie życie. Zależało mu jednak na tym, aby zawsze się wyróżniać i być w centrum uwagi. Wpadał w nieciekawe towarzystwo, kręciło się wokół niego wiele kobiet. Podczas wakacji w dwa tysiące drugim roku wpadł przypadkiem na blondynkę, która całkowicie zawróciła mu w głowie. Starszą od siebie o jedenaście lat Helenę Seger. Helena nie była taka jak inne dziewczyny, które poznawałem wcześniej. Żadnych histerii, nie pozostawała w cieniu, była twarda. Odeszła z domu w wieku siedemnastu lat i wszystko osiągnęła dzięki pracy. Ja nie byłem dla niej żadną gwiazdą. Zlatan, nie jesteś przecież Elvisem, powiedziałem jakiś czas po tym, jak wspominała nasze pierwsze spotkania. Dla niej byłem tylko trochę szalonym chłopakiem, który źle się ubierał i był totalnie niedojrzały. Dzięki niej Zlatan przestał zadawać się z szemranym towarzystwem, które widziało tylko i wyłącznie profity ze znajomości z Ibrą. Helena zadbała o jego wewnętrzny spokój i zapewniała zajęcie po powrocie z treningów. Zlatan sam przyznał, że cierpliwość jego dziewczyny i wsparcie nadało rozpędu jego karierze. I możemy teraz patrzeć na Szweda jak na legendę piłki nożnej. Numer cztery. Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne w młodości był wypożyczany przez Napoli do Pescary, Foggi czy Cavese. To sprawiło, że był daleko od swojej dziewczyny Genovefy Darone. Lorenzo na wypożyczeniu musiał grać znakomicie, żeby Napoli chciał go z powrotem do klubu. Genialne występy spowodowały, że wrócił do Napoli i stał się w swoim ukochanym klubie kapitanem i zarazem legendą Napoli, a także podstawowym zawodnikiem w kadrze Włoch. Lorenzo sam wspominał, że największą motywacją do ciężkiej pracy i działania była chęć bycia blisko swojej dziewczyny. Numer trzy. Kevin de Bruyne. Kevin de Bruyne jest zaliczany do tych osób, które zamiast ciągłych imprez wolą spokojne życie. Belg jeszcze grając w niebieskim Wolfsburgu bardzo emocjonalnie podchodził do swoich meczów. Miał mylne wrażenie, że wszystko idzie w złym kierunku i każdy go hejtuje. Kevin dodał wpis na Twitterze, na który odpisała jego przyszła żona Michele Lacroix. De Bruyne bał się odpisać dziewczynie, ale zrobił to za niego jego przyjaciel. I tak rozpoczęła się znajomość Kevina z Michelle. Życie Belga zmieniło się diametralnie. Czuł się kochany i potrzebny. Niedługo potem zagrał swój sezon życia w Bundeslidze i zapracował na transfer do Manchesteru City. Jest obecnie jedną z największych gwiazd piłki nożnej.
Numer dwa. Robert Lewandowski. Na początku Ania odrzucała miłosne zaloty Lewego, bo uważała, że piłkarze mają pstro w głowie i nic z tego nie będzie. Wtedy do akcji wkroczyła mama Ani. Umów się, daj mu szansę, on ma szczery, fajny uśmiech, on cię nie skrzywdzi. To jest bezpieczny uśmiech. Po sześciu latach znajomości, w dwa tysiące trzynastym roku Ania i Robert wzięli ślub. Od początku ich znajomości Lewandowska budowała wielkość Roberta. Na świecie krążą legendy o reżimie dietetycznym, któremu podlega. Początkowo Lewy był przeciwny zmianom w swoim żywieniu, ale spróbował. Swoją formę fizyczną, wydolnościową i dobre zdrowie zawdzięcza w dużej mierze żonie, dzięki czemu stał się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Numer jeden. Mohamed Salah. W przeciwieństwie do innych żon piłkarzy, nastoletnia miłość Salaha, Magi, trzyma się z dala od mediów społecznościowych i nie udziela żadnych wywiadów. Razem z Salahem poznali się w tej samej szkole w wiosce Basjun. Para pobrała się w dwa tysiące trzynastym roku w Nagrig, w wiosce w Egipcie. Magi od lat młodzieńczych motywowała Salaha do działania. Sama skończyła biotechnologię i zajmuje się działalnością charytatywną fundacji założonej wspólnie z gwiazdorem Liverpoolu. Fundacja ta buduje szkoły i wspiera rodziny w Egipcie. Oboje nie zapomnieli o swoich korzeniach i gdy tylko mają czas, wspólnie wracają do Egiptu. Salah zawsze docenia wpływ, jaki miała jego żona na jego karierę. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale z ciekawostkami.